A teraz królewski Kinderbal Filipka, o którym już nieraz mówiliśmy w faktach. Chłopiec po latach błędnych diagnoz w końcu trafił na odpowiedniego lekarza, pod którego okiem czuje się coraz lepiej. Jego rodzice powołali fundację i chcą pomagać osobom z podobnymi problemami. Joanna Pietkiewicz.
Filip na właściwą diagnozę czekał sześć lat. Mówiono, że cierpi na dysfunkcję ośrodkowego układu nerwowego. Dziś wiadomo, że przyczyna tkwi w zespoleniu szczytowo-potylicznym. Regularnie jeździ na turnusy rehabilitacyjne do ukraińskiego lekarza. Robi znaczne postępy.
Filip zachowuje się lepiej, więcej rzeczy go cieszy, dużo lepiej się czuje, oczywiście jest sprawniejszy, zaczyna powoli powtarzać proste słowa, sylaby, więc to jest niesamowity postęp.
Na pomoc choremu Filipowi ruszyli ludzie dobrej woli. Studenci organizowali aukcje i zbiórki. Przy rodzicach Filipka są do dziś.
Ja myślę, że jeśli ktoś raz spotkał Filipka i zobaczył tego malucha, to można się w nim po prostu od razu zakochać. To jest tak cudowne dziecko, jest mega, mega pozytywne.
Teraz studenci i rodzina Filipka chcą pomagać nie tylko jemu, ale także innym dzieciom, których diagnozy nie są oczywiste. Fundacja Król i Smok będzie zbierać pieniądze, a także służyć wsparciem i poradą, bo nikt nie rozumie tego problemu lepiej niż ludzie, którzy ostatnie lata spędzili w gabinetach lekarskich i na zajęciach rehabilitacyjnych.
Zbyt wiele, no właśnie, wsparcia, zbyt wiele chęci niesienia pomocy, żeby można było to zawłaszczać dla siebie. I też, to już taka bardziej prywatna motywacja, żeby oddać w jakiś sposób to, co sami dostaliśmy.
Do rodziców Filipa zgłaszają się inne rodziny. Każde dziecko to inna dramatyczna historia. Matki samotnie wychowujące niepełnosprawne dzieci, rodziny z małych miejscowości, które mają utrudniony dostęp do lekarzy. Zdaniem rodziców sześcioletniego Marcela taka fundacja to wielka pomoc. Ich syn dopiero rok temu zaczął chodzić, teraz uczy się samodzielnego jedzenia. Cały czas podawany ma hormon wzrostu. Wszystko zaczęło się, gdy miał trzy miesiące. Do dziś nie wiadomo, co mu jest.
Rozpoczęliśmy wędrówkę od kliniki do kliniki, od kliniki w Prokocimiu po Centrum Zdrowia Dziecka, po Klinikę Chorób Mięśniowo-Nerwowych na Banacha. Także w żadnej z klinik nie potrafiono nam pomóc dotychczas, ze względu na to, że Marcela przypadek jest pierwszym przypadkiem tego typu.
W takich przypadkach lekarze rozkładają ręce i nie potrafią postawić diagnozy. Nie chcemy, aby inni rodzice też czekali po kilka lat, żeby dowiedzieć się, co dolega ich dzieciom, dodają rodzice Filipa.
Filipek i jego bliscy udowadniają, że nigdy nie można się poddawać. O prawidłową diagnozę cierpiących dzieci trzeba walczyć, a dzięki takim ludziom ta walka nie musi być samotna. Wrocław, Joanna Pietkiewicz.